Ja chcesz mi zrobić dzisiaj?
To ładnie się bawicie na tej złotej.
Może. Może.
No. <laughs> Ale powiem ci, że chyba jesteś jedynym facetem, który tak reaguje po tym, co powiedziałam.
I wiesz co, i jeszcze najlepsze to,
Czyli źle?
Ty jakoś wiesz.
ja nie podejrzewałam, że mógł czegoś na przykład nam dosypać czy coś, bo myślałam, że faktycznie za dużo wypiłam i że to wyglądało tak, że później coś mogło do tego dojść, nie?
Za Gola?
Chociaż jest, ja ją wcześniej zaznaczałam, ale okej, już sobie pomyślałam, że tak było faktycznie, skoro on potwierdził, że coś robiliśmy, ale on mi na przykład teraz powiedział, że my się zmienialiśmy z Paulinką, ja ani Paulinka nic nie pamiętamy. Ja pamiętałam, że Paulinka zasnęła i wtedy się domyślałam, że to było faktycznie i nawet wtedy pisałam wiadomości do Mateusza, ale wiesz, i rozmawiałam przez telefon, a później już nic nie pamiętam. I myślałam, że poszłam spać, nie byłam świadoma, że z nim się przespałam. I doszły do nas informacje, że były takie sytuacje z dziewczynami, że one nie pamiętały, że były sytuacje na przykład Goats, że była cała posiniaczona na pośladku, czy tam wiesz, po udach i ona też nic nie pamiętała, się próbowała to wyjaśniać i w ogóle nic nie ten.
Ale to było ten. To było Wojtka ten.
Boarding announcement Cargo Airways flight number 123
Na złotej.
Tak.
departing to Casablanca is now ready for boarding.
Ładnie.
Ładnie.
Może zagadałem tutaj, ja sobie nie dosłownie.
No, taka sytuacja średnia, ale fajnie, że cię to nie odrzuca ode mnie.
Że coś tam dosypał. A ja wcześniej Goli mówiłam, że ja nie chcę. I wcześniej mu zaznaczałam, żeby sobie nawet nie myślał, że coś ze mną będzie ten, bo on się... Pamiętam, że wcześniej widziała z Golą, tak? No i widziała się, no i jak my wtedy u niego nocowałyśmy, to okej, i wiesz, ale ja mu powiedziałam od razu, że ja nie chcę. No i później uznałam, że musiałam za dużo wypić, bo ja nawet nie pamiętałam, że z nim spałam. I zaszłam w ciążę, ale ja się zawsze zabezpieczałam. Więc zapytałam go, jak wyglądał ten wieczór u niego, bo ja nic nie pamiętałam, że z nim spałam, tym bardziej, że mu zaznaczałam na początku, żeby nawet sobie nie myślał.
Że my do tego momentu myślałyśmy, że żadnego trójkąta nie było i że on tylko tak to nazwał, bo wiesz, bo byłyśmy u niego dwie i najpierw, no ja ci mówiłam, ja się już z nim kiedyś spotykałam, więc dla mnie to było taki, wiesz, no luz, że ja byłam pijana i do czegoś tam nam doszło między nami, więc było takie, wiesz, okej, nie? Dla mnie, ale ona mu cały czas mówiła, żeby nawet nie myślał i w ogóle, żeby nawet do niej nie podchodził.
Ale ja mu mówiłam wcześniej, żeby się ubrał, załatwił mnie.
A potem się okazało, że oni między sobą, że oni spali ze sobą, a teraz się dowiedzieliśmy od niego, napisał, że był trójkąt.
Boże, ja nie pamiętam nawet tego. I ani ja, ani Paulinka.
I się zmienialiśmy podobnież. Ja nie pamiętam, mnie odcięło, ona nie pamięta, ją odcięło, tylko on pamięta.
Ja pamiętam tylko...
Czyli w sumie obie mogłybyście być w ciąży z Golą.
Tak, pamiętam jak Paulinka zasnęła.
Czyli ty też możesz być w ciąży.
Nie, ja nie jestem w ciąży na pewno.
No.
A mnie podrywasz. Powiem ci, że cenię to.
No.
Szanujmy się, a nie wyzywajmy,
Dla ciebie?
No, powiem ci, że ci nie wyszło w ogóle z tym Wojtkiem, bo tego nie planowałyśmy i wiesz, no taka głupia sytuacja.
bez przesady, no.
No, tym bardziej, że ja nawet nie wiedziałam, że z nim spałam. Jak mogłam w ogóle nie wiedzieć?
A teraz się na niego wkurzyłyśmy, bo dowiedziałyśmy się ostatnio od takiej Iki, że była takiej dziewczyny właśnie, które też nie pamiętały słodków poprzednich.
Ja to bardzo często w ogóle bardzo popularne i wiesz, jakieś tam
Iga, wiesz jaka, Żanety przyjaciółka.
No wiem, wiem.
jakieś zdecydowanie. Prawdopodobnie.
Ja znam tą Igę.
Dziewczyną.
Tak?
Kiedyś z jej przyjaciółką bajerowałem.
I ją też podrywałeś?
Nie, jej nie.
Karolina, ty ile już jesteś w ciąży z Golą? Piąty tydzień? Nie.
Miesiąc.
Więcej.
Co?
To jest czwarty miesiąc.
Tak.
Czwarty miesiąc.